Trzeba po prostu zastosować wymuszony onanizm. Bariera wstydu jest tak duża, że niektórym mężczyznom proponuje się oglądanie pornograficznych obrazów.
Osoba urodzona w wyniku metody in vitro ma bardzo głęboko, ma takie poważne problemy psychologiczne.
Co jest główną przyczyną niepłodności, bo wydaje mi się, że z jedną z przyczyn to jest tak, że no wszystkie młode kobiety chcą robić kariery, w wielu wypadkach dokonują aborcji.
Dzieci osób bezpłodnych przenoszą e, bezpłodność.
I naprawdę każdy ma własne sumienie, ale kiedyś na sądzie ostatecznym nie będzie, że mi kazała pani premier.
Modlą się, poszczą niektórzy i przynajmniej dla mnie jest to wielka siła.
In vitro nie jest metodą leczenia niepłodności, co, co nie oznacza, że jesteśmy przeciwko in vitro i mówimy, że kiedy dojdziemy do władzy, to in vitro nie będzie.
Do barbarzyństwa, do ustawy o charakterze eugenicznym, bo ona ma takie rysy eugeniczne, i do ustawy, która dyskryminuje życie ludzkie ze względu na sposób poczęcia, ręki nie przyłożę.
Masoneria walczy z Kościołem.